Witaj, strażniku. Skupiam wolę, by się przygotować i znów wkroczyć w przestrzeń rytuału. Przy pierwszej transformacji myślałam, że stanę się czymś więcej. Gdy wątpliwości opadły, stałam się prostsza, doskonalsza. Stałam się rojem, ale jeszcze bardziej sobą. Ikora, słysząc to, zmarszczyła czoło. Powiedziałam, by odłożyła martwienie się na potem. Teraz potrzebuję danin. Choć droga miecza to filozofia roju, twoje daniny mocy są rzeczywiste. Gdy je przyjmuję, odczuwam nadzieję. Strażniku, walcz w moim imieniu. Wzmacnia mnie każdy pokonany przeciwnik. Od tygla Szaksa po świat tronowy Savathun. Rój wierzy, że tylko najsilniejsi zasługują na istnienie. Jeśli królowa nie potrafi utrzymać mocy, zostaje zdradzona. Nie obalę tego dogmatu. Ja go ucieleśnię. Droga miecza. Motywacja roju. Oryx, król pochwyconych, brat Savathun i Xivu Arat, uległ szeptom czerwi fundamentu i wydobył prawdę z głębi. Wszystko musi dowieść swego prawa do istnienia. Reszta umrze w grozie. Nie ma ucieczki, ani wyjątku. Prostota, sens, piękno. Oryx powiódł siostry drogą ostrza. Mierzyliśmy się z grozą. To nas odmieniło. Tak staliśmy się silniejsi i wolni. Wykorzystamy narzędzia naszego wroga. Xivu wierzy, że każda śmierć dowodzi drogi miecza.
Że swym ostrzem odkrywa fałszywy kształt kłamstwa wędrowca. Łaknie swej prawdy. Rozpaczliwie szuka jej dowodów. Pragnie świata bez wątpliwości, smutku i żalu. Nie złego, nie pięknego. Krzyku dziecka. Rój nazywa nas kłamcami, zniewolonymi, ślepymi naprawdę. Ale ja przyjmuję moc drogi miecza nie z rozpaczy, a z własnej woli. Za Crotę, Oryksa, Savathun. Ich zabójcy są mym nożem. Rój zna tę prawdę, tę logikę. Ja tu jestem, a ich nie ma. Hayat.
Słyszałem, że wy, strażnicy, dostaliście dziś lekcję Drogi Miecza. Myślicie, że zdołacie pokonać Xivu Arat filozofując? Jasne. Coś ci pokażę. Savathun prowadziła zapiski, a ja przyjrzałem się temu, co wiedziała na temat swojej siostry. Znalazłem dawny zapis. Sporządzony zaraz po tym, jak wy, strażnicy, wykopaliście Oryksa na orbitę Saturna. Uznaj to za materiał źródłowy do waszego małego projektu badawczego.
Nasz brat jest martwy. Dokonam zemsty, tak jak on za swego syna.
Zemsty? Za co? Martwi zasłużyli na to, by umrzeć. To twoja własna droga. Oryx był hipokrytą, podobnie jak ty.
Kochał nas. Badał naszą śmierć. A ta, która przetrwała, która naostrzyła miecz jego porażki, uczyniła to samo. Ona zajmie jego miejsce. Gdy zostanie przykrojona do swego prawdziwego kształtu, spotkamy się z nią na ścieżce ostrza.
Jakże próżnym dzieckiem jesteś. Oryx rozpuścił cię do cna. Nie każdy chce być jak ty i nie zawsze postawisz na swoim.
Sprawdzę swą siłę przeciwko jej szczepowi, a ona dowiedzie słuszności naszej drogi.
Widzisz, co zrobiliście wy, strażnicy? Widzisz, co się tu dzieje? Xivu Arat sądzi, że Eris jest jedną z nich. Jakiegoś rodzaju dziedziczką Oryksa. Ten jej rytuał stanowi piękne ukoronowanie tej teorii. To wszystko jest częścią planu Savathun. Ale tak się zastanawiam, co sobie wyobraża ta Eris?
Hej, Eris. Słyszałem, że mamy osobliwych sojuszników. Z drugiej strony, jeśli nie są osobliwi, to po co ich mieć?
Właśnie. Przyszedłeś nawoływać do ostrożności? Przestrzegać przed pokusą?
Nie, wiesz, co robisz. Ale tak się zastanawiam, jak to jest?
Zaczyna się jak szalony domysł. Podejrzenie. Słyszę szepty, ale mówią moim głosem. Narastają, aż krzyczę. Stawiam wymóg. Atawistyczny lęk sublimuje się w jedno rozpaczliwe pragnienie. Głód, który muszę stale sycić. Ale rój się nie boi. Oni są oszołomieni. Wiedzą, że jestem zemstą i przywołują mnie przez zemstę.
Brzmi jak niezła jazda.
Podważę błędną drogę roju. Mogę to zrobić dzięki temu, kim jestem i kim nie jestem. To jest niezła jazda.
Hej, będę przy tobie przez cały czas.
Wzajemnie. Zaufaj mi.
Niespodzianka. Postanowiłem się włamać do tego starego holozłomu. Nie podoba mi się ten plan współpracy, ale nie musi. Mam swoje rozkazy. Pozwól, że coś ci puszczę.
Immaru, jeśli będę niedysponowana, graj na zwłok. Świadek w końcu przyciśnie straż przednią. Zorientują się, że tylko ja mam potrzebne informacje. Ktoś zechce zawrzeć umowę. Nie to biedactwo, Mara. Raczej Ikora lub jej mała ponura pochlebczyni Eris. Pomagaj im we wszystkim. To się nam opłaci. I powiedz im coś sprytnego. Niech myślą, że sami na to wpadli.
Skumałeś, strażniku? Savathun chce, bym dał wam to po dobroci. Ale to nie w moim stylu. Dalej, rozwal świat tronowy. Obrastaj w siłę, składaj daninę Eris, aż napęcznieje jak kleszcz. To wszystko część planu Savathun. Jak chcesz, to mogę ci pomóc przy kopaniu twojego grobu.